Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Terrarię Hardcore. Poza nagraniem bardzo dużo zrobiłem, ponieważ nie chciałem wam wrzucać takich odcinków dziesięciominutowych, w których, w których po prostu sobie robimy takie mało znaczące rzeczy i wolałem to już zrobić poza nagraniem. I teraz wam przedstawię, co się zmieniło. Pierwszą sprawą jest to, że wybrałem się na łowienie, ponieważ potrzebowałem niektórych miksturek i patrzcie, co mi wyleciało. Zephyr Fish. I z tego, co przeczytałem, bo dziwiłem się ogólnie, dlaczego mi to wyleciało, co to w ogóle jest. Myślałem, że jakaś ryba questowa. Przeczytałem sobie na wiki, że to jest pet, dokładnie też tutaj jest napisane. Ehm, I jeszcze, że na zdobycie takiej ryby jest szansa jeden na osiemset. Dodatkowo można ją złowić praktycznie wszędzie, na każdej wysokości i w każdym biomie, więc naprawdę miałem szczęście. Ale cóż, do tych ryb, których potrzebowałem, nie miałem za bardzo szczęścia. I mamy to tu wszystkie materiały na potki. Zdobyłem sobie Sorcerer Emblem właśnie z tego, z naszego Wall of Flesha. Za którymś razem mi tam wyleciał, bo na pewno nie za pierwszym. I Prismite właśnie sobie zdobyłem, ponieważ on jest potrzebny do, ta do takiej mikstury, która nam zwiększa nasze życie o dwadzieścia procent, więc naprawdę super. Do tego wyleciała mi jakaś broda, nie wiem, to jest akcesoria, która jest dziwna dosyć, ale nieważne, już się w to nie będę... Nie będę się już w to, wiecie, um, zagłębiał. No i spójrzcie, um, ogólnie jeszcze nazbierałem sobie troszkę iczoru. E, dokładnie w tym miejscu, proszę bardzo, tutaj, dużo tutaj przekopałem i zauważyłem, że one się tutaj systematycznie pojawiały, te e, całe ośmiornice i naprawdę im dłużej tam stałem, tym więcej ich się pojawiało, więc naprawdę super było. Fajnie mi się nawet dropiło. No i jeszcze ogólnie dużo tam było rzeczy typu jakichś tam akcesoriów, Mooncharm wypadł, jakieś tam, wiecie, kasy trochę zarobiłem, cztery platynki. No i takie tam. Ogólnie zaczniemy sobie dzisiejszy odcinek od tego, że zrobimy sobie Avenger Emblem. E, więc połączymy sobie w tym urządzonku. Proszę bardzo, Avenger Emblem niestety zwykły. E, I teraz zaczniemy robić potki, potem będziemy przekuwać akcesorie. A potem udamy się do dżungli, ponieważ będziemy musieli sobie jeszcze, wiecie, pozbierać te wszystkie life fruity, no i tego głównie potrzebujemy teraz. E, więc tak, mam butelki z wodą, wystarczy, żebym poszedł tutaj. I tak, co robimy? Zaczniemy od Regeneration Potion, na razie dwie. Swiftness już tu miałem, ale dobra, zrobię też Iron Skina.
Z trzy na razie. Zrobię jeszcze sobie, o to jest właśnie to, co wam mówiłem, że o dwadzieścia procent zwiększa życie i Prismite był potrzebny, a bardzo ciężko go zdo-, go złowić. O i to jest potka, która podobno, jeszcze tego nie sprawdzałem, ale podobno właśnie redukuje, mm, obrażenia, e, zadawane przez przeciwników, nie, otrzymywane przez nas, e, o dziesięć procent, więc to może okazać się przydatne. Jeszcze tego nie sprawdzałem, tak jak wam mówiłem. Em, więc o, mam kilka tych ryb, no, no to mogę zrobić sobie. Dobra. E, więc co? Teleportation nie, to po prostu było na wystawę. To, to, to samo, nie wiem w ogóle co to jest, to chyba jest tylko taka dekoracja. No i to tyle? Było tego więcej. Chwila, coś mi się tutaj pomerdało. Hmm. Czego potrzebowałem? Bo no to na pewno nie jest wszystko. Kurde. Hmm. Nie wiem, pójdę sobie do guide'a. Albo to jest wszystko? Na pewno jeszcze muszę grawitki sobie wyciągnąć. Ech. No, jakieś tutaj hair triche i tak dalej, w to się nie będę bawił. Defuidy sobie dam. Dobra, uznajmy, że to jest już wszystko. Jeśli czegoś zapomniałem, to później po prostu to zrobię. No i potki sobie odłożę już, a w sumie zrobię jeszcze więcej, bo będziemy kilka razy musieli bić Fishrona, więc żeby nam ten Flyron koniecznie wydropił. Więc dwa Swiftnessy, Iron Skiny. Nie wiem, co mogę jeszcze zrobić. Ym, no w zasadzie to nic. No. Dobra, to jeszcze zrobię Regeneration. Nie chcę wszystkiego wykorzystywać znowu. Dobra, tyle starczy na bank. Jeszcze miałem tu gdzieś grawitki, tylko one zawsze się chowają. Tutaj są na pewno. Tak, tutaj są. Ym, no i gdzie jeszcze miałem wam pokazać, gdzie łowiłem. Yy, I zaraz wam pokażę, tylko podkładam te wszystkie rzeczy tutaj. Chodziłem też po mapie i po prostu z Excaliburem sobie wy-, wymachiwałem nim, żeby zdobywać Daybloomy i Waterleafy. Więc też trochę się tego nazbierało. Spelunkera sobie dzisiaj weźmiemy do dżungli. Um, ryby. No i to chyba będzie wszystko, jeśli chodzi o nasze potki. No, w takim składzie będziemy bili. E, więc co? Akcesoria trzeba sobie przekuć. E, I ten odcinek będzie dłuższy, bo musimy koniecznie bardzo dużo sobie nazbierać te, tego życia, żebyśmy tego Fishrona sobie ubili wreszcie, no. Em, dobra, e, więc teraz do goblinka idziemy z kasą, cztery platynki od razu wezmę. Ogólnie weźmiemy na pewno sobie tą. E, to, no, zastanowię się jeszcze, na pewno Obsidian Shield wziąć, czy nie wziąć? Hmm. Co będzie przydatne bardziej? Obsidian Shield czy Charm of Myths? Myths?
Wydaje mi się, że Charm, Charm of Myths by się bardziej przydał. Ale cóż, zobaczymy. Balonika nawet nie biorę, bo on będzie się tylko przydawał do tego, żebyśmy, wiecie, na, na tę platformę wskoczyli, no i mogę szybko zamienić albo coś cokolwiek zrobić. No może od tego, co najmniej kosztuje to. Dobrze było, jakby było pod defense. O, na menacing. Dobra, to postaramy się wszystko na menacing. Pod damage. No, to już jest bardziej kuszące, więc na razie zostawię. Dobra, teraz budki. No to już jest menacing, bym taki fajny bonus zmarnował. Wow! Kurde, teraz mam dylemat, ludzie. Dobra, jedziemy pod damage, ponieważ go trzeba ubić tak jakby za pierwszym razem. Fishron nie, nie może nas dotknąć ani razu, bo jak nas dotknie, to już jest wszystko, wszystko przegrane i... No kurde, no. Skusiłbym się. Tylko jedna platynka! Ale się wystrzelałem, dobra, już dalej nie ulepszam. <laughs> Ja nie mogę. Dobra. Więc co? W takim składzie będziemy bili. To sobie założę na razie, wiecie, na razie pozakładam te e, najważniejsze, żeby... Znaczy najważniejsze, bo teraz jeszcze będziemy podróżować, to się przyda. Ale kurde, ale się wystrzelałem z tego golda. Z tych platynek, z tego wszystkiego. E, zrobimy jeszcze sobie balety. E, więc co? Naprawdę na bardzo dużo tych baletów mi starczy. E, więc... Bo tego mam tyle, że nawet się nie spodziewałem, że za dużo mogę uzbierać. Bo tak się przy tym świetnie bawiłem, że... No... I tych baletów mi zabrakło. Dobra, biorę trzy golda i jedziemy. Postaram się teraz w dżungli, może to sobie na razie zostawię. A dalej będę ulepszał, ponieważ w dżungli pewnie użyjemy dużo baletów. Hmm. Ale w sumie dużo mam tych ichor, więc mogę ulepszać jak chcę. Wszystko. Dobra, więc lecimy. Mogę jeszcze te z chlorofajtu zrobić i wiecie co? Zrobię kilka. Bo to się przydaje na drugą formę Fishrona naszego. Bo wtedy nie za bardzo do niego sięgamy. Musimy mieć go cały czas poza ekranem. Dobra. Ale naprawdę sporo tego poszło teraz. Jezus. Na razie tak zrobię. Albo tak, o. Dobra. E, więc co? Udamy się jeszcze do dżungli teraz mm, w poszukiwaniu life fruitów. E, więc mam spelunkera w razie czego. Czy chlorophyte kopać? Może będę kopał na naboje albo na coś, jak będzie dużo. Tutaj na razie pójdziemy. A właśnie, co do mojej faremki, no to na razie nic się tam nie, nie ukazało. E, tylko się trawska pojawiały, więc postanowiłem je niszczyć od czasu do czasu.
Bo takie na przykład trawska się pojawiały, no to czemu nie? To tylko przeszkadza, zawadza. Dobra, lecimy tutaj. I co? I tutaj powinno być trochę tych life fruitów, bo mnie naprawdę długo w tej dżungli nie było. Szczególnie w tym miejscu. O, jest! Widzicie, akurat jest korytarzyk i wyrosło. Dziwne to jest. Dobra, więc mamy czterysta czterdzieści. No tutaj nic nie ma niestety. Więc lecimy dalej. O, bulb się pojawił, patrzcie. Okej, i jest kolejny. Dobra, i ludzie, jeszcze sobie wezmę stąd, bo pamiętam, że tutaj zostawiłem, dziwiłem się, że w tym miodzie został Life Crystal i wezmę go sobie i wykorzystam odpowiednio na naszą platformę, bo tam jeszcze nam brakowało tych Life Crystalów, czy lanternów sercowych, czy sercowatych. Dobra, więc lecimy. I kiedy powinienem łyknąć spelunkera? To jest też dobre pytanie. I tutaj widzicie, że się wszystko niestety zamieniło. O, jest Life Fruit kolejny. Zamieniło się w Crimson, więc źle, naprawdę źle. Będziemy musieli e, sobie to wszystko odkazić naszym, e, jak to się nazywało? Clentaminator, o. Więc też przygotujcie się, że za niedługo to tym się zajmiemy. Ogólnie jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że rozsadziłem sobie Hallow. E, tutaj i tutaj. Czekajcie, bo mnie coś bije. Wow, mam mało życia. Mało. Może nie mało, ale... W ogóle jeszcze muszę sobie ym, to, co przywołuje tego naszego bossa, czyli robaczka, muszę sobie jeszcze wyłowić. Nie wziąłem bagneta nawet. Dobra, to może tym się zajmę jakoś poza nagraniem, albo zrobię wam cięcie, cokolwiek. Żeby to nie trwało długo. O, jest ośmiornica, patrzcie, jest ichor. Dobra, tu jest skrzynka czy mimik? Hmm. Dobra. Co to jest? Ale to dziwne. Aha, to jest macka, Boże. Ach, dobra, lecimy tutaj. Ale widzę, że wszystko jest zakażone. Taka dżungla, to ja podziękuję takiej dżungli. Hmm. Resztki dżungli zostały. Naprawdę. Szkoda, że teraz dżungla się zamienia w Crimson. Przykro mi jest z tego powodu, ale jest Life Fruit. Mamy czterysta pięćdziesiąt pięć życia ludziska. Hmm. A tu nic nie ma, a tu jest coś, nie, nie wykopałem wcześniej. Nie mam pochodni, poważnie. Zawsze z tymi pochodniami mam problem. Hmm.
No i cóż, tu się kończy powoli nasza dżungla. Więc powinniśmy do góry. A tutaj właśnie też, tutaj zmierzamy właśnie do miejsca, w którym dropiłem ichor, bo pamiętam, tutaj też często przychodziłem, bo tu się pojawiały ośmiornice, sami widzicie. Nie, dobra. Trudno. Aj, life fruity, może się skupię jednak na life fruitach, a nie na chlorofajcie, wiecie, bo szkoda mi czasu, a ja potrzebuję life fruitów, a chlorofajty z tym się obejdę jakoś, bo tego jest nawet dużo. Dobra, ja się wrócę do dżungli, bo tutaj, tutaj obok jest, właściwie to nad Crimson. Hmm. No i co? No i koniec life fruitów, co mo to może sobie wypiję naszego spelunkera zaraz. A to za chwilę. Najpierw się przekopię. Ale patrzcie, tutaj się spotykają trzy biomy. Dżungla, Glowing Mushroom, no i Crimson. Ciekawe. Hmm. Więc co? Nic tu nie ma na razie. Może stąd wyjdę i pójdę do jakiejś dżungli, gdzie jeszcze nie byłem. Czekajcie, przeteleportuję się. Tak będzie najlepiej. W ogóle, ludzie, przypomniałem sobie, co miałem na, w odcinku jeszcze zrobić. Wywalić Space Guna, nie wiem, czemu ja z tym chodzę. Mangetsu będzie znany jako ten, który mimo że ma mega sharka, to chodzi jeszcze ze Space Gunem. <laughs> Nie no, spoko. Mangetsu to jest taki mistrzu. Dobra, więc co? Tutaj położę na razie. Potem będę musiał to zmienić. Lecimy sobie do dżungli, ponieważ tam gdzieś miałem takie przejście, gdzie jeszcze może się jakiś life fruit ukazać czy coś, nie wiem. Może tutaj? To nie jest odkryte na mapie. Czekajcie, wypiję spelunkera. Tu jest skrzynka, patrzcie, ale ta, taka ta, to ja nie, nie otwieram jej. O, tu jest basenowa. Może coś ciekawego będzie. Bo w basenowych może być water walking. Mogą być water walking boots, a nie ma nic ciekawego. Szkoda. O, jest life fruit. Zebrałem, mam czterysta sześćdziesiąt H P. Haj, no, life fruity. Czemu was nigdy nie ma? Ale w sumie nawet dużo dzisiaj było. Co? Dużo dzisiaj było. Dzisiaj było dużo, tak miałem powiedzieć. Bo przekręcałem.
Ale tutaj już wracamy do naszego punktu wyjścia, bo tutaj już byliśmy. Hmm. Dobra, to do góry pójdę. Tam jest niby odkryte, a nie jest odkryte. Tak wiecie, tak ściemniają. Chwila. Sam nie wiem, czemu tu tak ciemno jest. O, bulb, to lepiej, żebym tego nie rozwalił. O, jest life fruit. czterysta sześćdziesiąt pięć. Jeszcze tego troszkę potrzebujemy, tylko troszkę. Już mamy większość tak naprawdę. Hmm. Ale szkoda, że ja mam taką małą dżunglę. Dla mnie ona jest mała, bardzo mała. Bo jest bardzo mało miejsc, gdzie mogę zdobyć life fruity. O. Goldy. O. <laughs> Hermes Bootsy. Przypomniało mi się coś. Jak po prostu tak natarczywo ich szukałem w ogóle wszystko, a tu nie umiałem znaleźć, a teraz tak znajduję po prostu. Co to w ogóle jest? Nara. O, patrzcie, life crystal. Idę tam. A tu co jest? Nie wiem nakierować na tego przeciwnika, bo coś tam łazi. A, Giant Tortoise. To nie idę tam. A tutaj w ogóle jest dżungla, czy jest Crimson? To jest dziwne. Patrzcie, Lizard Dungeon tam jest chyba. A jestem w wodzie. Aj, jestem w wodzie. Bo tu widzicie, że jest taki dzbanuszek. No i tutaj jest nasz dungeon. Dobra, to musimy jakoś stąd wyjść. Bo marnujemy tylko spelunkera. Tylko cholera, gdzie szukać tych life fruitów? Mamy tak mało miejsc do wyboru, że naprawdę nie wiem, co mogę tutaj zrobić. Dobra. Idziemy, idziemy. Może tam się cofnę. Tutaj, o. Bo tam jeszcze nie byłem. A widzę, że jest już tak na starcie obiecująca skrzynka. To może mi, wiecie, ta wędka wyleci. A nie, Feral Close'y. O, dzbanuszek. Hm. Skąd ja mam te pochodnie? Aha, z, te, z tych domków takich, dobra. Ajajaj, ja chcę life fruity. Life fruit. Hmm.
Dobra, przekopię się jeszcze. I wyleję tutaj wszędzie wodę. Nie, nie chcę wody. Woda! Muruj się. Nie, przelewa się. Dobra. No i co ja mam zrobić, powiedzcie mi? Gdzie ja mam szukać tych life fruitów, bo ja już nie mam pojęcia. Ani pomysłu. Spróbuję zejść niżej. Ale tam też już byłem. Dobra, tutaj może coś będzie. No nie no. Gdzie to może być? Więcej tego potrzebuję, jeszcze trochę. Hmm. No i minął nam nasz spelunker. To kurde, to znowu będziemy musieli poczekać. Albo wiecie co? Po prostu ubijemy z takim H P, jakim mamy, jeśli, jeśli nie znajdę, albo poza nagraniem poszukam, nie wiem. Spróbuję jakiegoś al-, alternatywnego wyjścia poszukać, bo naprawdę szkoda mi czasu na takie szukanie tutaj w tej dżungli, jeszcze męczenie się z tym wszystkim. Sami widzicie, jak to wygląda. Aj, lawa. Jeszcze mi iczorem zarzucił. Dobra, więc co? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. E, ja sobie poza nagraniem lanterny jeszcze poustawiam tam. E, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia. No i cześć. Ale bym zginął teraz. Za żarcie o mnie walczyli.